W 1993 roku. Dobrze powiedziałem? Wie pani, o czym będziemy rozmawiać?
Zależy o czym. <laughs> To może drugim?
W drugim?
No właśnie, no. Ha, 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 przyłapam.
Mi się wydaje, że na Wikipedii było w trzecim.
A tak wierzyć, nie trzeba wierzyć Wikipedii.
No dobrze, była pani rzecznikiem prasowym premiera. Jak pani wspomina tę pracę?
No dobra, od 1993 roku faktycznie dostałam mianowanie w listopadzie, jeżeli dobrze pamiętam, 11 listopada 1993 roku.
O.
Był to uniwersytet życia dla mnie. Bardzo ciekawe doświadczenie, bo też w Polsce tworzyła się wtedy demokracja, różne legislacyjne, trudne słowo, rzeczy działo się dużo legislacyjnych, czyli tworzących prawo, wszystko się zmieniało, więc miałam okazję być blisko tego, dotknąć, a nawet uczestniczyć.
A czym pani się zajmowała? Jakie pani miała rolę? No bo tak rzecznik prasowy to takie bardzo szerokie. A jak to w praktyce wyglądało?
Przede wszystkim ja byłam sekretarzem prasowym premiera, byłam odpowiedzialna za wizerunek i premiera, ale też za wszystkie kontakty z mediami i z prasą. Także mam taki mały sukcesik, ponieważ przekonałam wtedy premiera Pawlaka do tego, abyśmy regularnie spotykali się z dziennikarzami prasy regionalnej, żeby docierać właśnie do tych mniejszych gazet, ale żeby to był bezpośredni przekaz.
A dlaczego pani kariera trwała tylko do roku 1995?
O, i widzę, że jesteśmy bardzo dobrze przygotowani do wywiadu. Jak ja lubię takich dziennikarzy.
Bardzo, bardzo, bardzo. Ja muszę kiedyś do pani przyjechać na plan, bo wtedy będziemy mogli sobie dłużej porozmawiać i pojeść.
Chwalę, chwalę, chwalę. Serdecznie zapraszam. Tak.
Bo tutaj to zawsze tak na szybko.
Na szybko. Ponieważ ja piastowałam swoją funkcję dokładnie tyle, ile premierem był Waldemar Pawlak, ponieważ ja byłam sekretarzem prasowym premiera Waldemara Pawlaka i w momencie, kiedy on złożył dymisję, dokładnie tego samego dnia dymisję złożyłam również ja.
Okej, a dlaczego? To taka jakaś solidarność, czy z czego to wynikało? Bo nie mogła pani kontynuować, czy mogła pani?
Nie, ja przede wszystkim byłam zatrudniona jako sekretarz prasowy Waldemara Pawlaka jako premiera rządu i jak gdyby dla mnie oczywiste było, że jeżeli on kończy swoją funkcję, to ja wraz z nim.
Mhm. Czyli nie miała pani tej gorączki, <laughs> ze względu, że on zrezygnował, czyli udało się umknąć.
Nie. <laughs> Nie. Nie, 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 nie. Zwłaszcza, że ja też miałam swój plan na życie. Już miałam swoją własną firmę, którą wcześniej na ten okres pracy w rządzie zawiesiłam, ale ja miałam pomysł, że chcę pracować, współpracować i pracować dla telewizji. Epizod polityczny z przyjemnością włożyłam do szuflady i zajęłam się tym, co kocham, czyli gotowaniem.
Okej, to ostatnie pytanie, <laughs> bo to też wyczytałem w internecie. Podczas pani kadencji padły takie fajne słowa.
Mhm.
<laughs> Premierowi się nie odmawia. Co miała pani na myśli, mówiąc to?
Mhm. No dokładnie to, co powiedziałam. Po prostu premierowi się nie odmawia.
Czyli tam były jakieś rzeczy na przykład spoza pani obowiązków, na przykład przynoszenie kawy?
Nie, to w ogóle nie było w ramach moich obowiązków. To skrzydlate słowo, bo tak już można o nim powiedzieć, ponieważ ono żyje już swoim życiem i dzięki temu słowu dostałam nie tylko srebrne usta jako nagrodę Trójki, ale też miejsce w encyklopedii, ponieważ ono już ma teraz swoje osobny byt, to powiedzenie. Zostało tak naprawdę wymyślone podczas takiej próby generalnej przed moją pierwszą konferencją prasową, kiedy zaprzyjaźnieni dziennikarze mnie dość mocno boksowali, dość mocno na mnie naciskali, dlaczego ja zostałam, dlaczego się zgodziłam. I ja w pewnym momencie powiedziałam, bo premierowi się nie odmawia. I ja powiedziałam, o i właśnie, i to jest to dobre, ta dobra odpowiedź. I nie tłumaczymy tego. Ja uważam, że nie ma co tłumaczyć. Każdy wie, co to znaczy. Jak jest ktoś taki jak premier, prezydent, to czasem po prostu się nie odmawia.
Bo pani w tej roli to chyba takie trochę zaskoczenie wtedy było. Bo ja nie wiem, no aż tak daleko nie dotarłem, ale chyba był jakiś taki szok.
Nie było ci jeszcze na świecie, co?
No nie było mnie, nie było mnie.
<laughs>
Stare daty, stare daty. Był jakiś taki szum, że ma pani, miss.
Tak, dużo się wtedy działo, no ale to też był taki inny okres w Polsce. Ledwo co odzyskaliśmy niepodległość po uciśnieniu nas przez komunę, więc wszyscy cieszyliśmy się tą wolnością. Wszystko tworzyło się od zera, od nowa, wolny rynek, no, wszystko było nowe, wszystko było takie fajne, wszystko dużo się działo. No i ja się cieszę, że mogłam w tym wszystkim uczestniczyć. Ja zostałam ledwo rok wcześniej Miss Polonia i to też była taka sensacja, ponieważ jako jedna z nielicznych Miss przyznałam się do tego, że pochodzę ze wsi, co dla mnie było oczywiste, bo skoro wychowałam się na wsi, no to co miałam powiedzieć? No po prostu jestem za tym, rodzice mnie nauczyli mów prawdę. No to powiedziałam prawdę, to wtedy było ogromną sensacją, że nagle Miss Polonia została dziewczyna ze wsi. I faktycznie wtedy jeszcze Waldemar Pawlak był prezesem PSL-u, dostałam od niego list, bo wtedy się pisało listy <laughs> z gratulacjami, że nie wstydzę się swojego pochodzenia. Nawiązaliśmy jakąś tam korespondencję, jakąś znajomość między sobą. No i później jak został premierem, dostałam taką inną propozycję. A że lubię wyzwania, to też mam taki epizod za sobą.
Okej. Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.